Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na takiej małej bitwie zdrapek. Będą ze sobą dzisiaj rywalizowały ósemka, siódemka i dziewiątka. Tak jak po kolei lecą, tak zobaczymy. osiem, siedem i dziewięć. Każda ma z nich po dwie szanse. Zobaczymy, która tu dzisiaj zwycięży. Tak będzie widać. Numerek dwadzieścia cztery. No i szukamy ósemki. cztery, sześć, jeden, sześć, cztery, siedem, siedem, pięć, dwa i trzy. No to ósemki nie ma. Numer teraz dwadzieścia pięć. Chyba trochę oddalę, żeby było widać całą. Jest dziewięć, trzy, siedem, cztery, dziewięć, dwa, pięć, sześć, pięć i dwa. No to zdrapka do moich ulubionych należeć nie będzie, niestety. Neonowe siedem, numer też dwadzieścia cztery, jak tam ósemka miała, ale to nic. <laughs> Mam nadzieję, że to nie jest pechowy numer dla mnie. Wkład to dzisiaj to trzydzieści złotych. I zobaczymy, czy któraś... O, jest gwiazda. Pierwszy raz w życiu mam gwiazdę. O ja. Czyli w tej zdrapce numer dwadzieścia cztery jest szczęśliwy. I jeszcze siódemka. Ja nie wierzę, ja mam gwiazdę. <laughs> Dobra, sprawdzamy. Najpierw co jest pod siódemką? pięć złotych. A pod gwiazdą jest pięć złotych. Gwiazda mnoży, mnoży razy trzy, więc mamy piętnaście, dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych może być. Super. No i druga siódemka ma numerek dwadzieścia trzy. To jest numer obok. Jest cztery, pięć, sześć, dwa, dziewięć, osiem, osiem, cztery, dziewięć i dwa. No to było wiadomo, że zdrapka obok nie będzie wygrana, ale tamta dała bardzo ładnie. I teraz lawendowe dziewięć, numer czterdzieści siedem, czyli siódemeczka prowadzi. Czy tu się pokaże jakaś dziewiątka? Jest trzy, pięć, cztery, sześć, pięć, sześć, trzy, dwa, dwa i osiem. Dobra, kontrolnych nie szukam, bo dziewiątki nie ma. I teraz numer czterdzieści pięć.
O, siódemka, piątka, piątka, trójka, osiem. O, tamte osiem miały być. Trzy, sześć, sześć i cztery. Czyli sióde-, dziewiątki, ósemki, totalne zero. Za to piękną wygraną dała neonowe siedem, dwadzieścia złotych w numerze dwadzieścia cztery. I pierwszy raz mam gwiazdę. No po prostu jestem w szoku. Dajcie znać, czy Wam się taki odcinek podobał. Jeszcze chętnie powtórzę z trzema, bo myślałam, żeby dać im każdym, każdej zdrapce po trzy szanse, ale chciałam zobaczyć, jak się spiszą, jak wezmę właśnie mniej. No i ładnie. Bardzo ładnie. Dajcie znać, tak jak już mówiłam, czy Wam się taka bitwa zdrapek podobała i czy chcecie jakieś podobne, możecie jakieś propozycje na odcinki mi znowu dawać, bo już dawno nikt nic nie pisał. <laughs> A to takie fajne, że wiem, co chcecie oglądać. Jakieś propozycje na odcinki właśnie. Tym bardziej, że teraz na razie nie będzie żadnych premier, aż we wrześniu, także mamy chyba dwa albo trzy tygodnie przerwy od premier. Także jakieś pomysły możecie śmiało pisać. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Życzę pięknego, udanego dnia. Pa!